Dzień dobry. W tym wideoporadniku pokażę Państwu, jak samodzielnie wypełnić i złożyć wniosek o udzielenie tak zwanej mikropożyczki na pokrycie bieżących kosztów prowadzenia działalności gospodarczej na przykładzie jednoosobowej działalności gospodarczej. Proszę otworzyć przeglądarkę internetową i przejść na stronę praca kropka gov kropka p l. Jeśli dotychczas nie posiadasz konta w systemie, konieczne będzie jego założenie. W tym celu proszę kliknąć Rejestracja konta. Polecam założenie konta za pomocą profilu zaufanego. W innym przypadku konieczna będzie wizyta w najbliższym urzędzie pracy. Jeśli już założyłeś konto w portalu za pomocą profilu zaufanego, to możliwe będzie już logowanie za pomocą loginu i hasła. Aby mieć wstępnie wypełniony formularz o podstawowe dane, zmieniamy w tym miejscu na Organizacja. Klikamy Tarcza antykryzysowa, a następnie wybieramy żółty kolor. Teraz proszę wybrać właściwy urząd pracy, czyli Powiatowy Urząd Pracy właściwy ze względu na miejsce prowadzenia działalności gospodarczej. W moim przypadku właściwym urzędem pracy jest Urząd Pracy Miasta Stołecznego Warszawy. Przechodzimy do edycji wniosku. Jak widać, wniosek jest kompletny o podstawowe dane. Podajemy miejscowość, kolejno uzupełniamy pozostałe pola. Telefon, e-mail, imię, nazwisko oraz numer dokumentu tożsamości. Określamy wysokość pożyczki, pamiętając, że maksymalnie możemy wnioskować o kwotę pięciu tysięcy złotych. Podajemy numer konta firmowego. Zapoznajemy się z treścią oświadczeń. Obecnie nie ma potrzeby dodawania umowy pożyczki jako załącznika. Stanowi ona już integralną część wniosku. Określamy klasę naszej działalności, nasz status oraz sytuację ekonomiczną. Dla jednoosobowej działalności zaznaczamy nie dotyczy, nie oraz nie dotyczy. W tym punkcie wiele osób zastanawia się, czy zwolnienie ze składek ZUS stanowi pomoc publiczną. Zgodnie z informacją ZUS nie. Dodatkowe informacje w tym zakresie zawarte są w opisie do wideo. Klikamy dalej i ponownie dalej. Teraz wystarczy podpisać i wysłać nasz wniosek za pomocą profilu zaufanego. Życzę powodzenia w samodzielnym składaniu wniosku. Zapraszam do śledzenia naszych kancelaryjnych blogów. Ich adresy znajdziesz w opisie do wideo.